Pani Marszałek, Szanowni Państwo, dzisiaj bardzo wiele głosów tu też w oświadczeniach dotyczyło tego, co wydarzyło się w Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku, ale chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na pewne aspekty może, które są też ciekawe. Otóż gdańskie portale, bynajmniej niezwiązane w żaden sposób politycznie przecież z Prawem i Sprawiedliwością, informują, że ten czyn haniebny, barbarzyński, czyli wyrzucenie z wystawy stałej rotmistrza Pileckiego, ojca Kolbe i rodziny Ulmów, miał miejsce w nocy. To świadczy o pewnym beznadziejnym tchórzostwie tych, którzy to robili, bo nie podjęli żadnej dyskusji, nie próbowali niczym argumentować, w nocy się zakradli, wyrzucili z wystawy polskich narodowych bohaterów. To jest hańba podwójna, absolutnie tchórzliwe zachowanie. I druga rzecz, na którą <clears throat> chciałem zwrócić uwagę, ponieważ widzę, że na sali nie ma członków Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale mam nadzieję, że to moje oświadczenie jakoś dotrze do państwa z P S L-u. Otóż polska wieś poniosła gigantyczne straty podczas drugiej wojny światowej. Na tym, na ekspozycji w Muzeum drugiej Wojny Światowej wszyscy są przedstawieni, i Niemcy, i Włosi, i Japończycy, no wszystkie narody, różne nacje, a rodzina Ulmów to byli członkowie Stronnictwa Ludowego. Ulma był członkiem Stronnictwa Ludowego, był członkiem Związku Młodzieży Wiejskiej Wici, publikował w tygodniku Wici, był, członk-, był twórcą Spółdzielni Mleczarskiej. Wiktoria Ulma była członkiem Uniwersytetu Ludowego. Naprawdę państwo jesteście w takim rządzie, który to toleruje? To jest absolutnie haniebne. To byli ludzie, którzy oddali życie za Polskę. Dziękuję.
Zapraszam, pan poseł Fryderyk.